Dynamiczny rozwój sytuacji związanej z rozprzestrzenianiem się koronawirusa rodzi pytania o naszą przyszłość, w tym między innymi o to, czy w sklepach zabraknie towaru oraz czy jego ceny wzrosną. O komentarz poprosiliśmy Dariusza Rostkowskiego, właściciela sklepu Intermarché w Działdowie.
Aby uniknąć wzrostu cen żywności, wszyscy konsumenci musimy się zachowywać dosyć racjonalnie, ponieważ nagłe wybuchy paniki powodują, że dajemy pole do popisu spekulantom. Jeżeli za pewne dobro ktoś jest gotów zapłacić więcej, a, a jego jest ograniczona ilość na rynku, wtedy te ceny idą do góry. Tylko takie regularne robienie rozsądnych zapasów powoduje, że ceny żywności nie będą się dramatycznie zmieniały, bo mówimy tu o ruchach w górę, jak i w dół.
Zdaniem specjalisty w tej dziedzinie w obecnej sytuacji potrzebny nam jest przede wszystkim spokój.
Najważniejsze jest to, żebyśmy zachowali spokój i zdrowy rozsądek. Czas dużych rodzinnych zakupów to może lepiej nie teraz. Lepiej, żeby jedna osoba z danego gospodarstwa domowego dokonywała zakupów w ilościach, które są na daną chwilę potrzebne. Jeżeli chcemy robić zapasy, róbmy je w sposób umiarkowany, ponieważ jeżeli na rynku nagle zacznie brakować jakiegoś towaru, jego cena bardzo prawdopodobnie może dramatycznie wzrosnąć, przez co nakręci się mechanizm spekulacji.
Lokalni dostawcy odpowiedzialnie podchodzą do sytuacji i nie windują cen.
Należą się bardzo duże podziękowania naszym lokalnym działdowskim piekarzom za to, że nie ulegli mechanizmowi spekulacji, zachowali się bardzo odpowiedzialnie, zwiększając produkcję, zwiększając podaż danego produktu, a nie podnosząc i nie windując cen, za co należą im się bardzo duże podziękowania.
Pozostaje najważniejsze pytanie: czy na sklepowych półkach nie zabraknie towaru?
Robimy wszystko, abyśmy mogli mieć zapewnione ciągłość dostępności towarów dla klientów, jak i ciągłość łańcuchu dostaw. W obecnej sytuacji, nawet tak bardzo nieprzewidywalnej, w bliższej, jak i dalszej perspektywie, nie ma podstaw, żeby mieć zbyt duże obawy o braku, braku towarów.
Możemy spać spokojnie. Lokalne sklepy zadbają o to, by nie zabrakło nam żywności i innych niezbędnych produktów. Zadbajmy jednak o bezpieczeństwo własne i innych. Na zakupach zachowujmy się przede wszystkim odpowiedzialnie.